Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta lektura katechizmu i katolickich pouczeń duchownych była dla nas z pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Najświętsze Serce Jezusowe, Niepokalane Serce Maryi, Święty Józefie, Święty Atanazy, Święty Tomaszu z Akwinu,
Zmiłuj się nad nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
który za nas cierpiał ran,
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
I Ty, któraś współcierpiała,
Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Katechizm Rzymski podług, według uchwały Świętego Soboru Trydenckiego dla plebanów ułożony z rozkazu najprzód Piusa piątego, potem Klemensa trzynastego. Wydany Jasło czcionkami drukarni Stigera w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku. Kolejny rozdział, ósmy, o sakramencie małżeństwa. Ważność tej nauki, że pasterze o to się starać winni, aby chrześcijańscy doskonale i błogosławione życie prowadzili, więc bardzo tego pragnąć potrzeba, czego pragnął apostoł, kiedy do Koryntian pisał tymi słowy. Radbym, aby wszyscy ludzie byli jako i ja jestem, to jest, aby wszyscy cnoty powściągliwości naśladowali. Albowiem nic szczęśliwszego na tym świecie nie może się przytrafić wiernym nad to, aby ich umysł żadnym staraniem tego świata roztargnionym nie będąc, pokonawszy i zagasiwszy wszystkie cielesne namiętności, w jednym i tylko nabożeństwa, ćwiczeniu i rozmyślaniu rzeczy niebieskich uspokajał się. Ale ponieważ jako tenże apostoł świadczy, każdy swój własny dar ma od Boga, jeden bowiem tak, inny zaś inaczej, że także małżeństwo wielkimi boskimi darami ozdobione jest, gdy pomiędzy inne sakramenta kościelne jest policzone. Pan Chrystus także wesele małżeńskie przytomnością swoją przyozdobić raczył, więc jaśnie stąd pokazuje się, że o małżeństwie uczyć potrzeba, gdy zwłaszcza widzieć można, że i święty Paweł, i święty Piotr na wielu miejscach pilnie o tych rzeczach pisali, które nie tylko do zacności, ale i do powinności małżeńskiej należą. Albowiem Duchem Bożym będąc natchnieni, bardzo dobrze to wiedzieli, jak wiele i jak zacnych pożytków do społeczności chrześcijańskiej przyjść może, gdyby ludzie wierni sakrament małżeństwa poznali i nienaruszenie zachowali.
Przeciwnie znowu, gdyby jej nie znali i zaniedbali, wielkie by szkody stąd dla Kościoła wyniknęły. Najprzód więc naturę i moc małżeństwa wyłożyć potrzeba, bo gdy częstokroć występki niejakie podobieństwo uczciwości mają, więc wystrzegać się potrzeba, aby chrześcijanie fałszywym małżeństwem, podobieństwem oszukani, duszy swojej szkaradną i obmierzłą cieleśnością nie zmazali. Co aby się mogło lepiej okazać, od tego poczniemy, co się przez to słowo rozumieć. Imiona małżeństwa. Małżeństwo z tej przyczyny nazywają po łacinie matrimonium, ponieważ niewiasta dlatego osobliwie za mąż iść powinna, aby się matką stała, albo że matki urząd jest, aby płód poczęła, rodziła i wychowała. Także nazywają je koniugium, to jest złączenie, że własna żona z mężem swoim jakoby w jedno się jarzmo sprzęgają. Oprócz tego nazywają go jeszcze nupcje, albowiem, jako mówi Ambroży Święty, panny zakrywały się dla wstydu, przez co się też znaczyło, iż mężom swym posłuszne i poddane być miały. Co jest małżeństwo? A pospolicie nauczyciele tak go opisują. Małżeństwo jest między prawymi osobami męża i niewiasty małżeńskie złączenie, nierozdzielne społeczeństwo życia utrzymujące, którego opisania części, aby lepiej zrozumiane być mogły, więc uczyć potrzeba, że lubo to wszystko w prawym i doskonałym małżeństwie być ma, jako wewnętrzne zezwolenie i zewnętrzna słowna umowa, także i przyrzeczenie i obowiązek, który z owego przyrzeczenia pochodzi. Więc i wspólne małżonków złączenie, przez które się małżeństwo dopełnia. Żadna jednak z tych rzeczy mocy w sobie i własności małżeństwa nie ma, tylko ów obowiązek i związek, który się przez imię złączenia oznacza. W tym opisaniu przydają to słowo małżeńskie, ponieważ inne wszystkie umowy, którymi się mężczyźni i niewiasty obowiązują, aby się wzajemnie wspomagali, albo dla zapłaty, albo też dla innej jakowej rzeczy, różne są od własności małżeństwa. Następuje potem między prawymi osobami, bo którym złączenia małżeńskiego prawo zabrania, takowi w małżeństwo wstępować nie mogą. I chociażby w niego wstąpili, to jednak ważne nie będzie. Na przykład, którzy by w czwartym pokoleniu byli złączeni, albo młodzieniec przed czternastym, a panna przed dwunastym rokiem, które to lata prawo im ustanowiło, nie mogą być sposobni do prawego małżeństwa. Co zaś na końcu położone jest nierozdzielne społeczeństwo życia utrzymujące, pokazuje, że własność onego złączenia, którym się mąż z żoną łączą, zawsze nierozdzielne być musi. Dalsze punkty nastąpią.
Do dodania mam, jak wczoraj, wczoraj bodajże w swoich, w swoich, w swoich sprawkach pan Mysior podaje zdanie, które ostatnio wypowiedział Bergoglio dotyczące aborcji, lepiej by było mówić dzieciobójstwa, że od zawsze jest kategorycznym przeciwnikiem i że to jest wielki grzech. No, katolickie słowa. Tak. Jakby miał inaczej nauczać i mówić? Bierzmy tylko pod uwagę, że w grudniu ten sam, ten sam człowiek podpisuje dokument Supplicia, Fiducia Supplicans, zezwalający na błogosławienie związków tak zwanych nieregularnych, czyli grzesznych związków i jednopłciowych, czyli zboczeńców. I jeżeli weźmiemy całokształt niszczenia Kościoła, to nie daje się rzeczy połączyć. To znaczy, jeżeli ktoś się przeciwstawia dzieciobójstwu, a pisze, podpisuje dokument Supplicia, Fiducia Supplicans, to daje się to interpretować właściwie na jedyny możliwy sposób, że jedno i drugie stanowi konieczny element do siania zamętu. Gdyby ktoś chciał potwierdzić, potwierdzić naukę małżeńską i jej się przysłużyć, to nauczałby tak, jak katechizm Kościoła mówi, i żadnymi związkami takimi owymi lewymi by się po prostu nie zajmował, z wyjątkiem potępienia ich, a ludzi, którzy w takich związkach żyją, do wezwania do nawrócenia. Natomiast jeżeli się zajmuje, ustanawia wprost jakieś instytucje, a potem chce potwierdzić wierność małżeńską i, i zakaz dzieciobójstwa, to są fałszywe tropy. Więc na pewien sposób pan Mysior jest głupi, że się daje zwodzić takimi rzeczami, bo on ten cytat podaje Bergoglio jako taki dobry przykład, że jesteśmy takie dobre rzeczy w stanie, obowiązani odnotowywać. Gdyby, gdyby takie zachowanie dotyczyło kogoś, kto się przedstawia jako notoryczny grzesznik i daje taki sygnał, że, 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 że na ten sposób zaczyna mówić, to jest inna sytuacja niż hierarcha kościelny, który w autorytecie i hierarchii kościelnej zatwierdza rzeczy, które w wiarę katolicką uderzają, a później gdzieś tam wypowie jakieś zdanie katolickie. Jeszcze raz przywołuję moc zdania pisanego, słowa pisanego, nie tylko w, w kategorii prawa, ale w dziedzinie kościelnej też ma inne znaczenie niż wypowiedziane sobie zdanie. Jeżeli ktoś pisze i podpisuje dokument, a potem wypowiada jakoś jedno zdanie, to to zdanie katolickie nie rekompensuje zła, które ten człowiek uczynił.
Więc mówię, od, od tej strony żeśmy nie dali zwodzić na różnych, bo już mówię, po spotkaniu z panem Kratiukiem, to będę otwarcie mówił, na takie chytre lisy albo głupie lisy różnych redaktorów, redaktorzyny, które, którzy funkcjonują dzisiaj jako kapłani i swoim autorytetem firmują rzeczy, tak jak w tym przypadku pan Mysior mówi, który ma ocieplić w naszych oczach wizerunek, wizerunek Bergoglia. Nie da się, takimi krokami na pewno nie. Takimi krokami na pewno nie, dlatego jak słyszymy naukę katolicką o małżeństwie, to wiedzmy, że, że obowiązany, obowiązany jest każdy hierarcha kościelny, od kapłana poczynając, kapłan nie jest hierarchą, ale biskup, tę, ma, tę naukę małżeństwa umacniać. Jeżeli chce, chce ją szerzyć, głosić, umacniać, nie może wydawać dokumentów takich jak suplicja, fiducia supplicans, nie może kierować słów jakichś dotyczących ludzi żyjących w związkach grzesznych czy w związkach zboczonych, ocieplających ich wizerunek. Kościół ma dla takich ludzi jedno słowo: napiętnowanie grzechu i ludzi wezwanie do nawrócenia. Z pouczeń duchownych praktyczne zasady kierowania duszami. Ksiądz Gilbert Honey z dalszych punktów kierowanie duszami pobożnymi. Cel przyświecający kierownikowi dusz pobożnych. Trzeba te dusze udoskonalić we wszelki możliwy sposób, aby je uczynić miłymi Bogu i ludziom. Trzeba je wyćwiczyć duchowo, tak pod względem życia osobistego, jak i społecznego. Nie powinien kierownik przeoczać żadnego elementu osobowości duszy pobożnej. A. Inteligencję oświecać, rozszerzać horyzont, oczyszczać sposób patrzenia na rzeczy. B. Serce rozszerzać i uszlachetniać przez zaszczepianie szlachetnych i wzniosłych uczuć, których tak pełno w chrześcijańskiej religii. C. Wolę wyswobadzać z ziemskich wpływów stosownymi wyrzeczeniami się, wzmacniać ją przez wysiłki, oczyszczać ze złych skłonności przez umartwienia. D. Sumienie wydelikacać przez czuwanie nad najmniejszymi poruszeniami, nad najlżejszymi wahaniami w odpowiedzialności. E. Duszę ozdabiać kulturą cnót. F. Zewnętrzne zachowanie się poddać moralnemu nadzorowi, usuwając najprzód wszystko, co może dawać zgorszenie, a następnie ulepszać stopniowo, skoro zasadnicze usposobienie już się, w, już się wkorzenią. Trzeba duszy pobożne, trzeba dusze pobożne zaprawiać powoli do czynnej współpracy z duszpasterzem, czyli do apostolstwa, tak zwana dzisiaj akcja katolicka pod kontrolą Kościoła i jego przedstawicieli. Rozpatrzmy bliżej te kierunki. No to dzisiaj, gdyby pisać te Tę książkę i każdą inną do nas katolików, no to, to jeżeli by mówić o akcji katolickiej, to mówić by trzeba o odbijaniu, odejściu od herezji. Odejściu od herezji. Zwróćmy też uwagę, jak, jak, jak czytam żywoty świętych, yy, jakieś przykłady, to zasadniczo yy, to są przykłady na dobry czas, można powiedzieć, na czas pokoju. Znaczy dzisiaj, jeżeli, jeżeli chcemy jakąś yy, pomoc od świętych yy, otrzymać, to zasadniczo powinniśmy studiować żywoty świętych w czasie prześladowań, czyli w zmaganiu się z pogaństwem i, i złośliwością żydowską i yy, z herezją. I z herezją. Wszystkie przykłady, które są takiego życia cnotliwego z czasu, kiedy struktura kościelna broniła, broniła wiary katolickiej, mogą się dla nas okazać mało skuteczne, a wprost nieraz w jakiś sposób chybnięte. Z jakiego powodu? Będziemy, dajmy na, na to mieli jako przykłady naśladowania cnót cichość i, i, i taką spolegliwość. No to cichy i spolegliwy mogę być tam, gdzie chodzi o obronę dóbr moich, ale nie jeśli chodzi o Kościół Święty. Gdzie chodzi o naukę. Jesteśmy zobowiązani bronić, głosić, napiętnować fałszywą naukę. Także dzisiaj to, to kierowanie duszami też musi brać pod uwagę yy, przywracanie w duszach dzielności do walki. No i teraz walka jak najbardziej uświęcenie własnej duszy, ale w tej walce nie może zabraknąć walki o Kościół w ziemskim, yy, w ziemskim wyrazie. To znaczy, żeby, żeby w strukturze swojej Kościół na nowo głosił ortodoksję katolicką, sprawował katolicki kult i uczył ludzi po katolicku żyć. Hierarchowie Kościoła, kapłani, o to nam się trzeba, o to nam trzeba walczyć, o to trzeba się zmagać. Boga prosić, a swoje też czynić. Wiele duszpasterstw ten, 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 ten punkt pomija. No a też jak, jak słyszymy takie, takie tam gdzieś u księdza Jacka Bałęby znajdzie się sformułowanie doraźne duszpasterstwo, to żebyśmy wiedzieli, co najwyżej można mówić o doraźnym miejscu duszpasterstwa. Natomiast jak coś jest duszpasterstwem, to jest duszpasterstwem, to nie jest doraźne. To jest duszpasterstwo. To jest duszpasterstwo. I należy poważnie traktować duszpasterstwo w doraźnym miejscu. W doraźnym miejscu to doraźnym miejscu, ale nie doraźne duszpasterstwo.
Więc będzie wiele duszpasterstw, w których w ogóle, w ogóle kwestia zmagania się o, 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 o kościoły, o strukturę Kościoła nie jest w ogóle podejmowana, a jak jest podejmowana, to jest podejmowana na zasadzie, jakby to nie o nasze chodziło. Zmilczana. Albo na wrogi sposób wprost. Charakterystyczne zwroty księdza, księdza yy, Trytka, yy, Chrystus jest ważniejszy niż świątynie. Księdza Jacka, yy, my walczymy o duszę, a nie o mury. Tam inne zdanie, ale w tym sensie. Jedno z drugim idzie w parze. Proszę? Tak. Że walczymy o, o mszę, nie o mury. No, ale mszę świętą się odprawia w murach. Także, że tutaj to, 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 to kierowanie duszami będzie musiało, skoro, skoro jest zwracanie uwagi na akcję katolicką, to będzie musiało brać pod uwagę w naszej sytuacji obowiązek odbijania struktur kościelnych, no, od herezji yy, zatwierdzonych, wprowadzonych w strukturę Kościoła przez Sobór Watykański i posoborowych hierarchów, a przygotowane przez przedsoborowie, no, za, na zasadzie spisku diabelskiego i przez wrogów odwiecznych Kościoła, pogan i, i Żydów, którzy, którzy pouczeni za diabelskim poduszczeniem, no, doszli do, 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 do przekonań, do strategii, że najskuteczniej jest Kościół zwalczać od wewnątrz. Od wewnątrz, więc dlatego przejęta instytucja soboru i hierarchów, no i właśnie takie mamy bąki Bergoglia i innych, którzy na te bąki powinni reagować, a, a reagują tak, jak reagują, żeby własnych posad nie stracić. Także w stosunku do biskupów afrykańskich zobaczmy, że episkopat polski to jest, to jest po prostu, to jest zbieranina. To jest zbieranina takich sobie panów, starszych panów. No. Jakby byli w loży masońskiej, to, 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 to spokojnie tak by mogli być. Natomiast jak są z hierarchami kościelnymi, to Boża, Boży, Boża ręka ich za to, za to milczenie właśnie, że, że Bergoglio jest w stanie takie dokumenty wydawać, Traditia Supplicans, yy, Traditionis Custodes, Fiducia Supplicans, Pachamamki wprowadzać i w polskim episkopacie nie ma odważnych, którzy by, którzy by powiedzieli na ten temat właściwe słowo. Rzecz straszna, przerażająca. Biskupi w Polsce właściwie się nadają na członków lóż, a nie hierarchów kościelnych. Niech Pan Bóg czcigodnym wiernym błogosławi.
Zapłać.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawbym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawbym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo,
Sprawbym zbawił duszę swoją.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Wam oddaję ciało, serce i duszę swoją.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Bądźcie ze mną wszyskonani.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty,
Niech przy was w pokoju Bogu Ducha oddam.
Matko Boża Bolesna,
Módl się za nami.
Dominus vobiscum, Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Et cum spiritu tuo. Amen.
Ad maiorem Dei gloriam.